Chwila prawdy. Czy się nie walnąłem? Co ona tak jakoś zarzęziła? Dobra. Dobrze jest, jest idealnie pomiędzy syfonami. No i elegancko. Jest jedna duża przegródka, tu jakaś wąska na jakieś pierdolety. Dobrze jest. Jak na amatora jest dobrze. Nie miałem oklejonych, tu powinna być okleina, żeby to ładnie wyglądało. Oczywiście nie miałem, bo przecież ja nie jestem meblarz, więc tu się poleci białą farbką gustownie. A nawet jak się niczym nie poleci, to jest, wiecie, taka szuflada na przyda się. Dobra, kupione to co trzeba, żeby podłączyć, czyli to było od zlewu chińskiego. Tu będziecie 40 na 50, a tak mi niepotrzebne. Kupiłem u nas taką eskę, czyli mam od razu 40 kątowe odejście. Puszczaj, kurde. Szuflada jest przerobiona, to chyba też już wam pokazywałem. Ale to teraz nas nie interesuje. I teraz mogę sobie pójść tam w tamtą stronę i zasyfonować się za szufladami i podłączyć się do kanalizacji. Zaraz to robię. To, co wam mówiłem o tej podkładce, może w poprzednim filmie do tego, gdzie tu idzie uszczelka od dołu. I ta uszczelka nie miała prawa wam uszczelnić, bo mówię, to jest niepełne. Tu macie tylko, widać nawet kawałeczek. Jedno użebrowanie, drugie użebrowanie i tu użebrowania, a te środki były puste. Czyli jakbyście dokręcili, ta uszczelka wam się podwinie, ona nic nie uszczelniłaby. Ta uszczelka nawet nie jest, widzicie, ona jest mniejsza niż średnica tego koła, więc siłą rzeczy ona by tylko dociskała na tych pręgach, na tych wzmocnieniach, a tu wszędzie by wam woda ciekła. Wypełniłem to szpachlą żywiczną z włóknem, teraz jest pełne, dokręcę, ładnie dociśnie, będzie, o kurde, będzie szczelnie. I co jeszcze? Jako że nie dostałem czwórnika, bo nie wiem, czy wszyscy, może ktoś wie, może ktoś nie wie, może się to kiedyś komuś przyda. Można już kupić sobie mosiężny czwórnik, czyli macie wyjście na cztery strony. Nie dostałem czwórnika, zamontuję dwa trójniki. A po co tak? Bo muszę wyjść od siebie z zimnej wody. Muszę założyć tutaj kranik do zmywarki.
Zaworek, nie kranik, jakby się ktoś chciał czepić. Zaworek do zimnej wody na kran, zaworek do zmywarki i zaworek na wodę pitną, która pójdzie przez filtry na tą bateryjkę. Mam zamiar, a może ktoś z Was ma jakiś zestaw filtrów u siebie, to od razu się zapytam. Jak ktoś ma jakiś zestaw filtrów, tylko ja tu nie chcę tych zestawów, gdzie macie 5 filtrów, czyli 3 takie pionowe i 2 na górze leżą. Maksymalnie 2 filtry, a widziałem nawet takie filtry do wody, gdzie macie jedną bańkę i ona rzekomo starcza na 12 miesięcy. Można przez nią przelać 30 tysięcy litrów. Czyli starcza mniej więcej na rok. Taka jedna bańka, żeby wyłapać chlor z wody i tam jakieś inne metale. Ktoś się zaraz czepi, chlor i metale. Ogólnie wyłapuje dużo syfu z wody i wam ją czyści. Jeżeli ktoś z was ma i jemu się to sprawdziło, napiszcie do mnie na maila, nie wiem, napiszcie w komentarzu jakąś nazwę, ja sobie to sprawdzę. Nie wrzucajcie linków, bo linki nie wchodzą. Linki są zablokowane, bo jakiś syf wchodził na komentarze, więc linku nie wrzucicie, ale jak mi wpiszecie nazwę danego producenta, to sobie wyszukam i sobie wygulam. Bo chcę tu jeszcze filtr założyć właśnie do tej wody, żeby była do picia taka czysta. I tyle, i montuję to. Zaraz zamontuję i pokażę wam, jak to działa i czy w ogóle działa. Plan już jest. Teraz trzeba tylko ten plan wykonać.
Czy ja tym obrócę razem z tym zaworem, kuźwa? Obrócę. Powinno wejść. To mogę wkręcić ten zawór. 5 i zaczynam od dołu. Kurwa, znowu źle. W męczarniach to skręciłem, ale oczywiście źle i muszę wszystko rozkręcić i przerobić jeszcze raz, bo przecież zawór do zmywarki musi <laughs> patrzeć w dół oczkiem, nie może być w tą stronę. Kuźwa. Nie wiem, czym się kierowałem, że tak zrobiłem, ale jest to źle. Muszę to przerobić. Boż, a tyle się należałem, dopiero i nakręciłem tutaj pod tym zlewem. I od nowa wszystko. No i wywalczyłem takie coś. To już chyba docelowo zostaje, więc tu mi ładnie podejdzie zmywarka z tym swoim bidonem. Jeszcze zobaczę, jak rozwiążę temat tej rury, bo nie wiem, czy ona tak zostanie, czy tu nie będzie zmiany. To jest na razie tak, bo mi tak wyszło. Tu miała być zmywarka, tu miał być zlew, no ale to nie ma znaczenia, bo od tego idzie kolano 45 stopni do rury właściwej i schodzi na dół, więc gdzie ja podłączę zlew, a gdzie zmywarkę, to jest już mniejsza o większość. Mogę podnieść syfon do góry jeszcze i pewnie to zrobię, tylko muszę wymienić ten element na taki, który nie ma tego króćca. Po prostu muszę się tego pozbyć, wtedy mi nakrętka pójdzie do góry, to mi wszystko pójdzie do góry i wtedy przyłącze mi pójdzie w to oczko, co mi lepiej pasuje. Czy lepiej pasuje znowu? Jak tu mam wypuszczony kurczę, przyłączę do zmywarki. Teraz bym zmywarkę podłączył jeszcze, a później nie wiem, czy ta bomba nie będzie mi waliła o szufladę, a pewnie będzie. Przez to, że jest wypchnięta przez rurę z tyłu. Zresztą zaraz włożę szufladę i zobaczę, no ale docelowo to tak powinno zostać. Dobra, wiadra postawiłem, odkręcam zaworki. Na razie jeszcze nigdzie nie kapie, ale to wyjdzie w praniu. Suchy ręcznik sobie podłożę tu, żeby zobaczyć, czy on się z czasem nie zrobi mokry. Po prostu, czy mi nie będzie leciało między przedłużką, a tam oczkiem w ścianie. To będę na ręczniku widział, a żeby nie szło to za mebel. Zaraz wszystko podstawiłeś? Wszystko. Leci! A co ma nie lecieć? Jak to działa teraz?
Jaki strumyczek ładny. Tu taki i tu taki. Taki zraszacz bym powiedział, ale wszędzie latają kropelki wody. O, żebyś nie zaszalał zaraz. Zapomniałem, że tu wiadro mam. Dobra, to działa, teraz to. I tu jest fajne ustawianie, że macie... Najpierw leci zimna woda i później sobie dodajecie ciepłej, czyli tu jest termostat. I to do mycia warzyw właśnie, że tu tą tackę sobie kładziecie. To jest fajne, że kładziecie sobie tutaj te tacki, które wam wcześniej pokazywałem i możecie sobie opłukiwać coś. Czyli wszystko działa jak należy. Ile to podziała? Tego nikt nie wie i tego nikt wam nie powie. Ale na razie działa. Doszły mnie nowe spostrzeżenia na temat tego zlewu od Chińczyka i powiem wam o tym, bo to się muszę rozwieść trochę, to powiem wam w następnym filmiku pewnie, albo w tym filmiku wam to powiem, bo nie wiem, jak ja będę to ciął. Czyli chodzi o szuflady dolne. Jeżeli macie szuflady z koszem, już wam mówię. Szuflada ma od tyłu 44 tutaj do wewnątrz. Dotąd jest 44 do tyłu. I teraz widzicie tą bulkę, która wisi? Ta bulka uderza mi w szufladę. I za każdym razem, jak będę to wyciągał i będę podnosił i opuszczał, to to będzie uderzało tu. A jak ten problem rozwiązać? Można go rozwiązać. Ten zlew jest o tyle niewygodny, że on jest chyba głęboki, on jest chyba dużo głębszy niż te zlewy u nas. Ja ustawiłem sobie zlew maksymalnie jak najbliżej blatu, czyli jak najbliżej tu. Ale z racji tego, że na ten zlew potrzebujecie wyciąć miejsca 44, ale szafka jest 54. No, muszę liczyć dotąd, czyli 52. I tam z tyłu, jak wam zajrzę, a zaraz zajrzę i wam zmierzę. Zostawię was na chwilę. Czyli z tym zlewem, jakby poszedł o 4 cm do tyłu, to pięknie się mieści i ta bomba by nie uderzała w kosze. A ja tu zrobiłem od brzegu, mam 5 cm. Czyli jak ktoś by zrobił to 9 cm od brzegu i ma taki układ, taki zlew o takich wymiarach, szafkę 60, czyli standard głębokości, To nie róbcie go od brzegu 5 cm, tylko zróbcie go od brzegu na przykład 9 cm. To jest niedużo, zobaczcie. Ja tego nie wiedziałem, jak gdybym to wiedział, gdybym to przemyślał, przewidział, gdyby ktoś wcześniej nagrał taki filmik jak ja, to ja bym go pchnął o te 4 cm do tyłu, bo to jest niedużo. 4 cm stojąc przy blacie, to ja bym tego nie odczuł, bo ja tutaj spokojnie bym sięgał. To jest bardzo blisko. Chciałem go zrobić jak najbliżej, bo mówię, będzie wygodnie. Nie przemyślałem, no nie przemyślałem kilku rzeczy, przede wszystkim tego, że ta bomba tutaj będzie, tak. Także to jest taki mankament dla tych, którzy sobie kupią ten zlew od małych żółtych przyjaciół i będą go montować. Jeżeli nie chcecie, albo chyba że zrobicie sobie płytszą po prostu tą szufladę z koszami. Bo ta szuflada z koszami tu ma jeszcze tyle miejsca, czyli ona jakby była tylko na dwa te kosze powężona, no to mogłaby być. Rozwiązań jest kilka na ten problem. I ja nie potrzebuję tego tyle wyciągać, żeby to mi sięgało do samego dołu, bo to jest niepotrzebne. Więc po prostu tą bombę zawieszę wyżej. Będzie mniejszy ruch na tym wężyku i nie będzie uderzała w szufladę. Tyle. No i syfon. Jak kupujecie, to trzeba pamiętać, że ten syfon jest z boku, czyli niech wam stolarz nie robi tego wycięcia tutaj na środku, tylko dopóki nie będziecie mieli szuflady, niech wam zrobi na przykład pełne, a później dopiero wycięcie zrobić, jak zamontujecie zlew, bo nie wiem też, czy one właśnie są prawo-lewe, czy wszystkie mają z prawej strony. To tyle na razie, jeżeli chodzi o ten wynalazek. I skończone. Podłączony syfon na tych polskich, na naszych europejskich, że tak powiem, złączach, na 40. Zrobione te oczko, wziąłem to z Frankę. Miałem taki zestaw syfonu, więc wziąłem, zamontowałem i to funkcjonuje. Też pasują otwory, żeby sobie to założyć, te otwieranie. Mogłoby tego nie być, można by było palcami otwierać. To jest doraźnie, bo tak jak mówiłem wcześniej, tu ma być to na mycie szklanek, kiedyś będzie. Przełożyłem sobie pojemnik na płyn, był tu na rogu, przełożyłem go tu, z tegoż powodu, że tam na dole macie bańkę na płyn i to mi krzywo stało. Nie wiedziałem dlaczego, bo ja to wkładałem razem ze zlewem, ale dlatego, że to jest zaraz na samym rogu, ten otwór, to bańka zawadzała o tą płytę i, że tak powiem, ze skosu było wszystko przykręcone i tak dalej. To nie będzie przeszkadzało. Druga sprawa, że to do picia wody miałem mieć z tej strony, ale pomyślałem, że tu będzie nawet łatwiej jakiś garnek niski podstawić czy coś, otworzyć sobie i niech sobie leci do garka. Gdyby to stało tu, wiadomo, może z tyłu, ale by to było mniej praktyczne. Jeszcze można by było to dać z tej strony, albo z tej strony dać tą bańkę, bo ten otwór jest dalej od brzegu niż ten otwór.
Nie wiem czemu tak, nie wiem czemu tu nie ma symetrii. Tak jest. Także tutaj każdy sobie może układać jak chce. Wszystko działa, wszystko funkcjonuje. Woda leci, nic nie cieknie i jest gitara. To jest jeszcze nie zamontowane, tylko włożone, żeby było, bo czekam, tak jak mówiłem, na przyjście nowego i będzie dopiero montaż i tak to się mniej więcej będzie prezentowało. A czy to się opłaca i jak to będzie w użytku, zobaczymy. Ktoś tam się śmiał, że taki zlew w kuchni, że czy ja mam tutaj restaurację czy coś. Głęboki zlew w kuchni, chyba nie masz pojęcia, jakie ma duże znaczenie, <laughs> kolego. Ale może zrozumiesz, jak będziesz mieszkał u siebie sam. <clears throat> No i tak to zostaje. Gdzie ja mam te akcesoria? Tak to zostaje. Także nie ma co tego. Będzie praktyczny, zobaczymy. Albo nie będzie. Wyjdzie w praniu. To idzie tak? Nie, to idzie tak. O, i to jest fajne na te mycie warzyw, nie? To możecie sobie tutaj coś położyć i umyć na takiej tacce. Super sprawa. To jest w ogóle pokryty ten zlew jest jakąś hydrofobową, jakimś czymś hydrofobowym, bo widzicie, to w ogóle nie przyjmuje wody. Podejrzewam, że do czasu i zacznie w końcu przyjmować i będzie problem z zakamienieniem tego, ale jak na razie to się woda na tym po prostu oddziela. Nie przyjmuje się, tak jak widzicie, jakby był jakiś nie polakierowany, tylko mówię, jakaś hydrofobowa powierzchnia by była zrobiona. Pewnie jak dostanie chemii i trochę będzie używane, to przestanie być hydrofobowe, ale na razie jest. Teraz biorę Was na górę. Idę robić na górę. Kto chce, niech idzie, kto nie chce, niech wyłączy i idzie dalej.